A jednak coś się udało złowić. Pokaż tu swoją zdobycz. A ja... A ja pierdzielę. Jo, dwa raki. <laughs> I to jeszcze jak zestaw splątały. Dobra.
Powiedzmy, że to branie. Dobra, teraz naciągnij, kurwa go mać. <laughs> Za karę. Naciągaj. Tak więc impreza trwa w najlepsze.
Biegną do brania.
Idziemy dalej, sprawdzać inspekcję naszych dzielnych wędek, które są jeszcze w wodzie. E, moja rada jest taka, żeby udać się przez wyjście ewakuacyjne trochę około.
Okej.
Droga naokoło, aczkolwiek jest bardziej bezpieczna niż ta, którą pokonujemy do tej pory.
Mam zaciągać.
Sprawdź, czy działa. Nie wiemy, się się nie przekonamy.
Oczywiście, że działa.
Działa, jedzie, jest ta moc.
Sygnalizator Monster Fishing musi działać.
Monster Fishing, poprawia ciebie kolego. I idziemy dalej.
Okej.
Tak jak wspomniałem wcześniej, korzystamy z wejścia ewakuacyjnego, którego lepiej skorzystać. O kurwa, się zablokowało, to znaczy, że jest zamknięte. Okej, idę pierwszy. Jak się wpierdolimy, to daleko, głęboko, tak jak ja mówiłem wcześniej. Aż mi czołówka spadła.
Kurwa, dawaj łapę. Ja pierdolę.
To się wpierdoliłem, ale to nic, jeszcze żyję dalej i idziemy do przodu.
Nie inaczej.
Idziemy oczywiście po rolce głównej, żeby nie było, że się wpierdolimy do rowu. Tak jak ja to zrobiłem. Idziemy dalej, sprawdzamy kolejne wędki, tym razem Wieśka. Tu już mamy solidny grunt ubity przez kilku karpiarzy chodzących regularnie na karpie. Tym razem tutaj teraz sprawdzamy wędki Wiesia.
Które wędki teraz sprawdzić?
Tutaj są piękne zestawy, zobaczmy, czy działają.
Aż zapiszczą.
Działa, słyszymy, aż z chałupy ciągnie. Okej, tak więc sprawdzone, idziemy dalej.
Działa.
Tutaj mamy teraz moje wędki. Działa czy nie działa? Działa, jedna, druga, trzecia. Tak więc wszystkie działają bez zarzutu. Coś tam, ktoś tam za chałupy, coś tam pokazuje, jakieś fakeny, ale nie przejmujemy się dalej, idziemy dalej.
Teraz moje wędki.
Teraz Janusza wędki, sprawdzamy. Jedno działa. Druga też działa, mimo wyczerpanej baterii dają radę dalej, mimo w bardzo ekstremalnych warunkach. Dobra, teraz idziemy do dołu. Dalej, sprawdźmy, co jest w środku. Oto ci niespodzianka. A tu cała banda sobie siedzi. Dzień dobry bardzo. Sprawdzamy, czy się wszystkie sygnalizatory odezwały.
Wszystkie,
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie. Mówiłem ja, Janusz.
Grzesiu.
Żeśmy się wpierdolili do rowu, ale to nic, jesteśmy zadowoleni. Carp Team Gołdap z nadwody. Pozdrawiamy serdecznie.
Polecamy się serdecznie.
Hej!